Cześć, jestem Cydi i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Rayman Origins. Dzisiaj, jak obiecałem, przejdziemy sobie ten bonusowy level i dwa ostatnie levele z krainy jedzenia. Tak, ten bonus jest bonusem z krainy muzyki. No więc dobra, wchodzimy po nasz kryształ, bo w każdym bonusowym levelu wygrywa się kryształy, które są zębami takiego gościa. Już go wcześniej pokazywałem, ale myślę, że później jeszcze go pokażę, jak już kilka tych zębów znajdziemy. A ten level chyba nie jest dość łatwy, ale mam nadzieję, że mi się uda. Na razie nie jest źle. Jakoś dajemy radę w miarę. Dawaliśmy. No ale dobra. Może teraz się uda. Właśnie w tych levelach jest trudne to, że one są na czas po prostu. Nie można ani razu się pomylić. Tylko trzeba po prostu szybko to zrobić, bez żadnej pomyłki. I to jest właśnie fajne, tylko że trudne. No i jak widać, już się raz pomyliłem. Ale jednak taka mała pomyłka to jeszcze nic nie robi. I myślałem, że już koniec. O, udało się. Fajnie. I mamy drugi ząbek dla naszego diabełka wielkogłowego. Dobra, teraz backspace. Wracamy do naszej, no, tej krainy wielkiej. I lecimy na naszą wyspę jedzenia. Naprawa szczelin. Nazwa planszy całkiem ciekawa. No ale zobaczymy, co będzie dalej. Dobra. Zapomniałem, że tu tego trzeba czekać na tego węża czasami. No, szybciej, szybciej. Dobra.
Dobra, tutaj postaramy się tego jak najwięcej zebrać. Dobra. Wszystkie udało się, fajnie. A, za daleko poleciałem. Ale dobra, udało się. Chyba brakuje nam jednego tego lumsa, aby mieć wszystko, bo mamy 199. Ale pewności nie mam. No, brakuje nam jednego lumsa do zdobycia medalu. Szczerze mówiąc, nie wiem nawet, co ten medal robi. Ale chyba fajnie by było go mieć. No ale dobra. Teraz będzie level z lataniem na komarze. Moskicie. Celuj w węgorze. Czyli w tym levelu naszym bossem będzie węgorz elektryczny. No i to już sami zobaczycie. Dobra, mamy naszego komara. Aha, niechcący uruchomiłem drugiego gracza którymś przyciskiem. Bo w tej grze właśnie w każdej chwili można włączać i wyłączać drugiego gracza. Właśnie włączać się można, a czy wyłączać się da, to nie wiem. No ale wejdę i wyjdę w miarę szybko. No i dobra. Możemy jechać. Od nowa. Aha, dobra, fail. No i lecimy. Postaram się wsysać wszystkich. Bo czemu nie? Aha. Żeby nie zginąć. Dobra, teraz już postaram się jakoś trochę normalnie. Może ich będę omijał? Będzie najmądrzej. Nie no. Dobra, udało się. Ciebie chyba nie da się zabić. Dobra. Was zastrzelimy. No nie. Ale dobra. Jakoś żyję.
Jakoś dajemy radę. Dobra, lecimy. Trochę ciężko tu, ale dobra. Jednego ominęliśmy tylko, więc nie jest źle. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, udało się. Ale tutaj nie możemy tego dotknąć, bo to nas zabija. Fuck. Ech. Za dużo tego tam było. Ale na szczęście nie gramy od początku. Tutaj jakoś nas zadźgali. Aha, wy w górę ziejecie ogniem. Aha, tu jest pułapka. Dobra, zdążyłem. Tutaj trzeba uważać na to, bo może nas zabić. Tutaj znowu. Wow. Fuck, prosto wjechałem w ogień. O, ale gość spoko. Może zabić go musimy? Tak. <laughs> Fajnie. Dobra. Tutaj do jakiejś jaskini wjechaliśmy. Może. I nasz węgorz wypływa. Węgorz z dziwnym ogonem. Zaraz się przekonacie. Ogólnie cały dziwnie wygląda. No ale dobra, żeby go pokonać, musimy mu rozwalać te... No. Te coś. I to, co on ma z tyłu. Te różowe. I po rozwaleniu właśnie tego różowego, jeden odwłok, powiedzmy odwłok znika. Jedna taka jego część.
Już mu niewiele zostało. Tylko jeden i głowa sama. I została mu główka, jak teraz głupio wygląda. No i się udało. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Dla mnie był on dość przyjemny, a nawet bardzo. No i to by było na tyle. Jeszcze nasz Globox tańczy. Nie, zabrakło nam 8 do dwóch minek. Elektronów czy elektrunów. No i co? To by było na tyle. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Cześć!